Niektórzy je kochają za efekty, niektórzy nienawidzą. Chodź, pokażę Ci, jak wreszcie poprawnie wykonywać przysiady bułgarskie. Siemanko, Wiktor Real Life Academy. Dzisiaj na warsztat bierzemy przysiady bułgarskie. Jest ze mną Marika, cześć. Pokażę Wam dzisiaj, ten film nie będzie reżyserowany, więc zobaczycie, jak to wygląda na surowo, jeśli chodzi o moje podejście do podopiecznych na treningach 1 na 1. Jak od samego początku ustawić się w ogóle do tych przysiadów, jak je wykonać przede wszystkim poprawnie, jak uzyskać pracę tych mięśni, które byśmy chcieli. Czyli unikniemy tego, że o matko, jak ja czuję te czwórki, w ogóle nie czuję dupy. O matko, to mnie boli, o matko, coś tam, nie jestem w stanie zrobić tego. Jak ławka daleko, jak ławka blisko. Dzisiaj sobie to wszystko wyjaśnimy i zaraz Wam o tym wszystkim opowiem. Nie mógłbym też zapomnieć o tym, ja jestem oczywiście początkującym youtuberem, ale słyszałem, że tam wszyscy tak mówią, więc ja też powiem. Daj suba, daj lajka, komentarz. No i tak chyba to powinno wyglądać, więc technikalia na początek i zaczynajmy sobie z ustawieniem do Bułgara. Na pewno widzieliście na TikToku, jest takie popularne TikTokowe ustawienie, że siadamy sobie na brzegu ławki. Dawaj Marika, usiądź ze mną. Wyciągamy sobie nogę daleko przed siebie, wstajemy i w tym miejscu, w którym ta noga zostaje, tak naprawdę już powinna zostać na podłodze, a drugą ładujemy sobie na ławkę. Jeszcze parę słów na temat tego, nie podnoś jeszcze nogi, proszę. Jeszcze parę słów na temat ustawienia nogi i jej odległości od ławki, boksa, czy czego tam używacie do podporu nogi zakrocznej. Tak naprawdę istnieje to taka zależność i tutaj od razu dowiecie się, o co chodzi, jeśli chodzi o większą pracę pośladka i większą pracę czworogłowego. To ustawienie jest takie uniwersalne, ale to nie jest warunek, że właśnie tak trzeba się ustawiać. Po prostu im bardziej chcesz zaangażować swoje pośladki i zapracować biodrem, czyli mięśnie pośladkowe, tym od tej ławki bardziej się odsuniemy. Im podsuniemy się do ławki bliżej, tym zaangażujemy bardziej mięśnie czworogłowe. I dzieje się to po prostu tak, że im będziemy bliżej tej ławki, no to też sama na pewno jak robiłaś, to czułaś to, nie? Że byłaś bardziej wyprostowana, bo nie musisz tej nogi tak daleko wyciągać do tyłu. Im dalej jesteśmy od ławki, tym trzeba tam sięgać dalej. Mamy wtedy większe pochylenie w naszej sylwetce. No i to większe pochylenie i dalsza odległość od ławki będzie wpływała na większą pracę pośladka. Mniejsze pochylenie, większe zgięcie w kolanie, mniejsze zgięcie w biodrze, większa praca naszych czwórek, bo więcej wtedy zginamy w kolanie. Dobra, i ustawmy się.
Tak? I teraz unieśmy sobie tą nogę, żeby ona została nam nad ławką. O, dokładnie tak. Spoko. I teraz będziemy sobie pracować tak, że w ogóle cały ruch Bułgara zaczniemy z nogą uniesioną i położymy sobie ją w trakcie na ławce. Czyli pierwsze kilka centymetrów ruchu zaczynamy tak. Mniej więcej o to chodziło, ale zobacz, że zrób tak jeszcze, Marika, że podnieś sobie tą stopę. W trakcie zacznij ruch idąc biodrem do tyłu i oprzyj sobie nogę w trakcie. Oprzyj sobie ją już. Tak? I góra. Tak, oprzyj sobie ją w trakcie, już oprzyj, już oprzyj. I góra. I spróbuj jeszcze, jak idziesz, przenieść ciężar ciała bardziej na piętę, jak schodzisz. W momencie, kiedy już twoja noga się oprze o ławkę, możesz tak naprawdę już ją oprzeć, nie? Już ją oprzeć i spróbować przejść jeszcze bardziej do tyłu. Czyli zatrzymamy cię na chwilę w trakcie ruchu. Zacznij robić. Tak? Tak jakbyś chciała, uwaga, całą cię przesuwam. Jakbyś chciała bardziej skończyć mniej więcej w takiej pozycji, oczywiście trzymając ciężar na tej nodze wykrocznej. No i dobra, pach do góry. I teraz idź w dół i już oprzyj. I teraz tą nogą mocno naciskamy góra. I jak najszybciej zabieramy tą nogę od razu w powietrze. Zabieraj nogę szybko z ławki. Tak. Odkładam. Tak. Jak najwięcej napierania tą nogą. Czyli żeby był ten impuls, że faktycznie zaczynasz ruch od naciśnięcia tą nogą na ziemię, a nie tą nogą na ławkę. Dobra, popracuj jeszcze trochę. Teraz już fajny rytm złapałaś w ogóle. Spróbuj też zrobić tak, że rób sobie cały czas, ja Ci tu będę na bieżąco uwagi dawać, nie? Spróbuj jeszcze dłużej w początkowej fazie mieć uniesioną nogę i jeszcze wcześniej oderwać nogę od ławki. O, no super. Tak. I już jak najszybciej intencja jest, żeby to oderwać, nie? Dobra, zamień sobie nogi, popracuj teraz drugą. Troszkę do przodu, o, git. I tak samo unieś i teraz chwilę ją jeszcze potrzymaj, tak z 20 sekund, żebyś złapała swoją pozycję. Czyli podnieś ją nad ławę, tak? I troszkę ją wysuń jeszcze do tyłu, nie? Tak.
Dobra, i tutaj to samo, czyli przechodzimy sobie jeszcze bardziej do tyłu, jak będziesz robić, tak jakbyś chciała wcelować tym zgięciem grzbietowym w kant ławki, nie? I uzyskać trochę mniejszy kąt w Twoim, przepraszam, większy kąt w kolanie, czyli bliżej 90 stopni. Tak, jeszcze do tyłu leć, do tyłu, do tyłu i jak najwcześniej zabieramy nogę. Tak. Możesz sobie też wyobrazić, że masz pod swoją piętą prawej nogi, nie bój się w ogóle opierać tej części, nie, grzbietowej, że masz pod swoją piętą prawej nogi, nie wiem, robala jakiegoś albo coś, co chcesz zgnieść i w momencie wstawania, kiedy zmieniasz kierunek do góry, to wciskasz właśnie to jeszcze mocniej w ziemię, nie? Tak jakbyś chciała to wbić pionowo w ziemię. Dobra, odsapnij sobie chwilę. I po co my w ogóle to robimy z tą stopą? Czy to jest aż tak ważne, żeby na tej przedniej nodze było 70 czy 80% obciążenia? Jest ważne, bo jak sobie zobaczycie, jakbyś mogła, ustaw się jeszcze, ale nie rób, jak to w ogóle wygląda. Zobaczcie, jeśli wstajemy z przedniej nogi, to tak naprawdę nasz ruch wykonuje tak. Prostowniki biodra, pośladek, grupa kulszowo-goleniowa, prostownik kolana, czyli czwórka. Też tam wspierająco oczywiście grupa przywodzicieli. A jeśli my będziemy próbowali się odpychać do góry z tej nogi, która jest na ławce, tak naprawdę jedynym naszym motorem napędowym będzie prostownik kolana. Bo zobaczcie, biodro jest wyprostowane, tam już nie ma co się spinać, tam już nie ma co się kurczyć. Dlatego sama czwórka będzie pracować i prawdopodobnie spompujecie bardzo mocno czwóry i te bóle kolan po Bułgarach właśnie biorą się stąd, że ciśniecie zbyt mocno tą nogą w ławkę. Teraz spróbuj sobie zrobić, Marika, także mniej więcej identyczny. Chcesz odpocząć?
Troszkę.
Dobra, no to dawaj, chill. Zrobimy sobie teraz tą drugą serię identycznie, tak jak robiliśmy z tym unoszeniem nogi, ale już zostawimy ją sobie normalnie na ławce, tylko w głowie musi być wyobrażenie, że my tą nogę chcemy odciążyć, że wyobrazić sobie, że my ją chcemy podnieść, żeby ona była taka lekka i żeby nie cisnąć ją w ławkę, tylko żeby ona leżała tak wręcz dotykała delikatnie tej ławki, a nie była w nią wciśnięta. Sam fakt też tego, ja widziałem dużo filmików w internecie, gdzie ludzie szukali rozwiązań, jak, na czym robić Bułgary, bo bardzo ich upija w nogę, tą nogę oczywiście, która jest na jakimś boksie czy ławce, że to ich strasznie upija i ich boli noga przez to, że muszą opierać się. No właśnie pewnie dlatego ich boli, że są za bardzo obciążeni, że za bardzo obciążają tą po prostu nogę z tyłu. Dlatego potem muszą używać jakiejś gąbki takiej ale do hip thrustów albo czegoś. A jeśli ta noga by była prawidłowo odciążona, to prawdopodobnie tego problemu by nie było. No i co? Wystartujmy sobie z kolejną serią. I tak jak mówię, teraz zostaw sobie tą nogę normalnie na ławce przez cały ruch, czyli dokładnie. I czuj, że ta noga jest taka leciutka, dobra? Tak, i dosłownie jak wracamy, wyobrażasz sobie, że właśnie tu coś masz pod piętą i chcemy to idealnie w ziemię wbić. Jakbyś chciała przelecieć na pierwsze piętro, tam na dół, nie? I tak, wciskamy. I zobaczcie też tutaj, jak patrzycie na ten ruch, przednia noga jest do tego, żeby podnieść nas do góry, a tylna noga jest po to, żeby nas popchnąć do przodu. W tym ruchu głównie schodzimy do dołu i tylko delikatnie do tyłu, więc główny motor napędowy to noga przednia, która ma nas wyciągnąć z tej dolnej pozycji. Dobra, zrób jeszcze 3 powtórzenia. Tu w międzyczasie, jak Marika robi, zaraz sobie zmieni nogę i zrobi drugą stronę. Ja Wam powiem też, że nie musicie tego robić na ławce. Można to równie dobrze z powodzeniem zrobić na jakimś miękkim boksie, można to zrobić na stepie, można to zrobić powiedzmy z nogą położoną właśnie tak jak my teraz to stosujemy, czyli noga położona płasko, ale jeśli Wasza mobilność Wam pozwala i wysokość boksa, to oczywiście też można zrobić opierając swój duży palec o ławkę, boksa, step, cokolwiek, czy na przykład też można to zrobić na jakiejś sztandze, opierając właśnie pada, tą gąbkę do hip thrustów. Ok, póki Marika jeszcze robi, to wygląda naprawdę fajnie. Podejdź proszę jeszcze z przodu. Rób dalej, Marika. Zauważcie też, że tutaj chcemy, też Marika Ci od razu o tym powiem, że wszystkie ćwiczenia, gdzie robimy właśnie push, gdzie pchamy suwnica, czy przysiady, czy właśnie na przykład takie przysiady wykroczne bułgarskie, chcemy, spróbuj to kolano delikatnie bardziej zrotować do zewnątrz, tak żeby było w jednej linii z Twoją stopą, dobrze? Dokładnie tak. I tak cały czas trzymamy. Ta zasada również obowiązuje wszelkiego rodzaju właśnie, czy to przysiad ze sztangą, czy to suwnica i tak dalej. Nie dajemy nigdy naszemu kolanu wchodzić do środka tej linii. Czyli jeśli by Marika robiła tak, No to już oczywiście nic się nie stanie prawdopodobnie przy małych obciążeniach, ale eksploatując tak swoje stawy przez lata, mogłabyś na przykład mieć potem większe ryzyko kontuzji, nie wiem, nawet nie na siłowni, ale powiedzmy pojedziesz na narty, wywalisz się, to więzadło będzie w gorszym stanie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, odpocznij sobie. Jeśli jeszcze chodzi o tą linię stóp, czyli jakbyś na przykład robiła przysiad, stań sobie tak szeroko, to jeszcze w ramach ciekawostki powiem, daj sobie stopy na zewnątrz, czyli jeśli na przykład stopy byłyby ustawione w ten sposób do przysiadu, to jest totalnie ok. Jeśli jesteśmy w stanie potem w przysiadzie poprowadzić nasze kolana tak, żeby one szły dokładnie z linią naszych palców, a nie żeby na przykład kończyć te przysiady tak, nie? Tego nie chcemy. Jeśli chodzi o progresję obciążenia w tym ćwiczeniu, to możemy jak najbardziej użyć sztangi na plecy, hantli, czy zrobić to przy użyciu wyciągu, gumy oporowej i tak dalej. Opcji mamy tak naprawdę sporo. Ciężar po jednej stronie, ciężar po drugiej stronie. Oczywiście to będzie kosztowało nas więcej stabilizacji, ale tutaj mamy dla Mariki już obciążenie w postaci talerzy 2 razy 5 kg. Ustaw się identycznie jak wcześniej, tylko wpierw weź sobie te talerze do dłoni. Ustaw się tak jak wcześniej. Jeśli trzymamy sobie obciążenie w rękach, pilnujemy, żeby nas te ręce nie ciągnęły też zbyt mocno do ziemi. Podnieś sobie na chwilę nogę teraz. I teraz czujesz, jak obciążenie poszło na tą przednią nogę, prawda? Dobra, cofnij sobie nogę z powrotem, oprzyj ją, ale delikatnie, żeby ona była lekka, tak jak sobie przed chwilą omawialiśmy. Idę w dół i delikatnie do tyłu, cały czas trzymając tamtą nogę lekko. Coś mam pod piętą, bach, góra. Pilnuję, żeby podczas wstawania tamta noga była lekka i właśnie tak jak wcześniej chciałem, żebyś rozkminiła to tak, że rób sobie cały czas, do 12 lecimy. Chciałem, żebyś to rozkminiła tak, że tą nogę trzeba zabrać jak najwcześniej po popchnięciu, prawda? Po pchnięciu do góry. To tutaj tak samo. Ona ma po prostu być, nie musisz jej odrywać, ale niech ta intencja będzie, że jakby tej nogi nie było do pomocy, tylko pchamy wszystko stąd. Czyli mamy obciążenie w postaci, jak widzicie, mamy obciążenie w postaci krążków, mogą to być hantle, ketle, wszystko. Ten przysiad moim zdaniem wygląda naprawdę spoko. Nie bałbym się tutaj w ogóle o to, że nie ma pracy w tych miejscach, które chcemy. Tutaj nam fajnie pośladek pracuje, jest równomiernie rozłożona siła, inaczej, proporcje rozłożenia siły pomiędzy czworogłowy i pośladek są moim zdaniem ok. No i tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o takie bardzo szczegółowe uczenie podopiecznego. Ja tutaj mówię też w takim mocnym szczególe i to zajęło mi trochę długo, z tego względu, że chcę, żebyście wy po prostu to zrozumieli. Ja oczywiście pomijam tak dużo szczegółów, jeśli kogoś uczę oczywiście na treningu, ale no, musiałem to powiedzieć, żebyście to zrozumieli i byli w stanie wykonać ten przysiad samodzielnie. Najczęstsze błędy po prostu zbyt mocne napieranie właśnie tą nogą na ławkę, czyli wtedy obciążamy nasz staw kolanowy, nasz czworogłowy, a nie pracujemy w biodrze. I w zasadzie można by było jeszcze wspomnieć o tym koślawieniu kolana, że ta stopa jest po prostu niestabilna i na przykład jeśli trzymamy ciężar w dłoniach, często widzę, że powtarzającym błędem jest to, że ktoś wyciąga ręce do ziemi, zamiast zrobić ten przysiad po prostu nogami. Odłóż sobie, odpocznij. I co? Też zwróćcie uwagę na to, jak wysoki jest boks, bo jeśli ustawilibyśmy takiego boksa, zobaczcie, że Marika miałaby oparcie powiedzmy na poziomie swoich bioder, to na pewno mobilność by jej nie pozwoliła, bo gdzie tak zadrzesz nogę, potem ten przysiad wygląda tak, że was mega pochyla i nie dacie rady tego zrobić. No słuchajcie, myślę, że tutaj w miarę wyczerpałem temat, jak na jedno ćwiczenie to naprawdę bardzo dużo powiedziałem. I co? Chciałbym serdecznie podziękować Marice za udział w naszym filmie instruktażowym. Fajnie ćwiczyła. Widać, że doświadczenie na siłowni też jest. I co? Sprawdźcie linki w opisie, wbijajcie na Instagrama, na Telegrama, tam są codzienne treści. Sprawdźcie też w opisie terminarz naszych najnowszych seminariów, one są darmowe. Możecie przyjść, nauczyć się właśnie kilku podstawowych ćwiczeń na siłowni, właśnie w takim stylu, jak ja tutaj teraz omawiam. No albo wpaść do mnie na indywidualną konsultację. To by było na tyle. Wiktor, Real Life Academy, dzięki za Twoją uwagę.